Z tej strony Amadeo, wiem. E, W środę powinien być filmik, przepraszam, ale wiecie, jest z tą szkołą online i takie. No, niestety, ale pewnie już długo nie ma live'a, dziwi was to. Otóż tytuł pewnie was zdziwił, e, kiedy pierwszy live. Otóż sam nie wiem tak dokładnie, czy w sobotę lub niedzielę, lub nawet nie w tym tygodniu. Czemu? Bo otóż nie wiem, czy mi zadziała taka apka na live'y, bo ja na telefonie nadal jestem. Jak zadziała, no to będzie dobrze. A teraz sobie może pogramy Poco. I z czego będzie ten live jeszcze szybko? E, Z Brawl Stars raczej. I no, a w ogóle w sobotę lub niedzielę będzie i żeby być na tym live'iku, to daj subka z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. Okej. Okay. O, patrzcie, chociaż fajna ta mapka w ogóle. Więc na plus. Na plus, na plus. Wiem, że ona niby jest taka nowa i ja w nią nie grałem i tu mogę mieć jedyne utrudnienie. <clears throat> Ale myślę, że nie pójdzie zbyt trudno. Właśnie trzeba uważać, bo oni mają sobie tutaj takie jaja jak ult. I trzeba sobie uważać. Poco ma ult, to jak obije, to nie będzie najłatwiej. To ma.
Turning it up to eleven.
Okej. Dobra, nagrywa się. Raz mi się tak wydarzyło, że tak nagrywałem, że nie nagrałem. Okej. Okay. Zwycięstwo. Hmm. I żeby ze mną na live'iku zagrać, wystarczy zasubskrybować kanał, napisać e, komentarz, chcę zagrać, e, dojść do klubu i co? I sobie pogramy. Jak macie jakieś pytania, nie umiecie znaleźć klubu, piszcie. Ja zawsze coś mogę tam wam ułatwić jako. A teraz gramy. Aha, bo to tak spada. O, fajna to jest taka mapka.
Aha. Ta mapa mnie tak rozśmiesza, bo tutaj fajne one są takie raz jeden, raz dwa, raz dwa będą. Okej. Okay. Um. Trzymaj, nie gin, nie gin mi tu. Siema Nita. Siema moja Nita i siema od nich Nita. Uciekaj, uciekaj. O, juhu! No udało nam się. Jop. Gwiazda gry, okej. Plus osiem, czwarta ranga. E, powiedzcie w ogóle, jak tam u was elekcje? E, bo u mnie no w miarę, w miarę. Dzisiaj mam właśnie dosyć późno. sześć lekcji od dziewiątej. E, klasa czwarta, wieku mojego nie podam. E, no jak to wam przeliczy, to sobie liczycie, ile mam lat. Są trzy mogę mieć teraz różne wieki. Okej. Albo trochę jednak jestem starszy, albo jednak trochę młodszy jestem. Tym właśnie. Albo jest moim zdaniem idealnie, nie? No, waszym akurat nie. Okej, gramy z jakimś... Okej, moi drodzy. To jest ostatnia runda, taki krótki odcinek. Okej. Okay. Jak pewnie myślicie, jak połączyłem filmiki z, z te, YouTube z szkołą? No właśnie tak, że nie jest tak, jak ustawiam.
Na dzisiaj to koniec. Jutro albo w niedzielę, albo sobotę jest, sobotę albo niedzielę jest live z Brawl Stars. Jak chcecie zagrać, to, to mówiłem, wystarczy zostawić pod tym filmikiem łapkę, napisać komentarz chcę zagrać. Um, subka z dzwoneczkiem oczywiście, inaczej to, to co wszystko zrobicie, to nie pójdzie najlepiej. E, być na bieżąco, czekać na live'a. E, kiedy będzie, to wystarczy szybko wejść w Brawl Stars. E, jak wejdziecie w Brawl Stars, to wystarczy szybciutko po prostu na live'ika patrzeć. E, e, no i po prostu wystarczy słupka z dzwoneczkiem, zostawić łapeczkę w górę. O, łapeczkę w górę, co jeszcze? Łapeczkę w górę, subek z dzwoneczkiem, komentarz. Chcę zagrać w Brawl Stars z tobą. E, i dołączyć do klubu. E, jeszcze, wiecie co? Ta nazwa chyba by trzeba było ją jakoś zmienić właśnie i no jest problem, że chyba się jednak nie da. Pucharki od zera można wejść. Okej. E, więc żegnam was. Jeszcze chwilę poczekam sobie. Wiadomo, wy sobie możecie zatrzymać, sprawdzić nazwę, a na teraz was żegnam. Eleczko i